To była miłość na serio. Szary świat za żelazną kurtyną ubarwiały niegdyś etykiety. Takie od serów kolekcjonować zaczął wówczas Marek Kosmulski, profesor Politechniki Lubelskiej. Dziś dalej zbiera i jest autorem Atlasu Serów Polskich.
To są etykiety trzydziesto-czterdziestoletnie.
Ponad sto siedemdziesiąt trzy tysiące. Taką kolekcję zgromadził naukowiec. Zbieracz od pół wieku.
Połowa to są etykiety, które otrzymałem od innych kolekcjonerów w drodze takiej czy innej wymiany. Około jednej czwartej to są etykiety, które dostałem od producentów, jako fabrycznie nowe y, etykiety.
Reszta pochodzi z konsumpcji.
Etykiety, które sam y, zjadłem sery i takie etykiety, które dostarczyli mi znajomi.
To zaś etykiety światowe. Najstarsze mają ponad sto lat. Hiszpańskie są najbardziej zdobne, francuskie zadziwiające. Najnowsza pochodzi...
Z supermarketu, który mam dwieście metrów od domu.
Kolekcjonera zapisujemy do teleekspresowej galerii ludzi pozytywnie zakręconych. Sir Marek Kosmulski zasiądzie w loży serowej.